Cześć kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Przychodzę do Was po dłuższej przerwie. No niestety tak się złożyło, że musiałam pewne rzeczy podomykać. Były to aspekty relacyjne do przepracowania i, i po prostu no, byłam w takich energiach, że nie byłam w stanie tutaj za bardzo mm, nagrywać jakby no czytań na kanał. A już jest wszystko ok. Mm, powróciłam, że tak powiem, do siebie i, i mogę teraz w stu procentach skupić się gdzieś tam na swoich planach pracy i między innymi na prowadzeniu kanału. Um, także mam nadzieję, że, że się na mnie nie pogniewaliście za, za tą nieobecność. E, no i co? Dzisiaj mam takie czytanko. Mm, to będzie czytanie kolektywne, gdzie sprawdzimy sobie myśli i uczucia waszej osoby mm, oraz to, w jakich energiach obecnie jest wasza relacja. E, pamiętajcie, aby zabrać tylko to, co z wami rezonuje, to, co z wami nie rezonuje, co do, co do was nie trafia, nie współgra w żaden sposób, pozostawcie dla innych. No i co? Nie przedłużając, będziemy przechodzić do czytania. I sprawdzamy. Prosimy o przekaz dla wszystkich osób, które mnie teraz oglądają. <clears throat> Prosimy o przekaz odnośnie waszej osoby. Możecie sobie teraz tą osobę wyobrazić w myślach, skupić się na jej energii. I sprawdzamy, jaka jest energia między wami obecnie. Piątka mieczy. <clears throat> Co ta osoba o was myśli w tej chwili? Jakie myśli na wasz temat ma, wa-, ma ta osoba? Paź mieczy. Co ta osoba o was myśli? Piątka kielichów. Karta kochanków. <clears throat> A co ta osoba do was czuje? Jakie uczucia względem was ma osoba, o której myślicie? Karta świata. <clears throat> Królowa kielichów i cesarz. Na spodzie mamy piątkę buław, kartę gwiazdy i czwórkę buław.
Wasza wspólna energia to jest piątka mieczy. No więc ktoś tutaj został na pewno pokonany w jakimś kontekście. Ktoś odczuł pewnego rodzaju stratę, odczuł pewnego rodzaju mm, jakby takie poczucie, że um, walka, którą, którą podjął, bądź y, która nastąpiła między wami, e, zakończyła się dla tej osoby porażką, tak? Zakończyła się um, po prostu źle, krótko mówiąc. E, mamy tutaj dużo piątek, więc mam aż trzy piątki, pięć, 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 um, więc na pewno mówi o jakiejś takiej zmianie um, w związku z tą relacją, w związku z tym, co między wami jest. E, ta piątka buław też mówi o tym, że um, nadal ta wasza osoba jest w energii zmagania się um, z samym sobą, z myślami dotyczącymi tej relacji. Jest to pewnego rodzaju poczucie straty, poczucie osamotnienia, opuszczenia. Mm. Natomiast mam takie wrażenie, że ta osoba niekoniecznie obecnie potrafi podjąć decyzję um, odnośnie Was, odnośnie Waszej relacji i tego, co się między Wami wydarzyło. Póki co jest w energii pazia mieczy, czyli może Was gdzieś obserwować na social mediach, um, podpytywać znajomych, um, komunikować się na przykład z Wami, jeśli tą, komuni- tą komunikację nadal macie, w taki sposób um, doszukujący się czegoś, jakichś informacji, yy, na przykład na temat tego, jaki wy stosunek obecnie macie do tej osoby. Jesteście u tej osoby na poziomie serca, natomiast mam takie wrażenie, że ta osoba może mieć poczucie, że coś tutaj się kończy, coś tutaj się domyka i albo jakaś faza tej relacji, albo ogólnie jakby jest ryzyko, że ta relacja definitywnie się zakończy. Niemniej jednak, przynajmniej jakby w, w odczuciu tej osoby, tak? No ale w tej karcie gwiazdy i czwórce buław mam wrażenie, że ta osoba nadal ma nadzieję w związku z waszą relacją, w związku z tym, jaki potencjał ta wasza relacja ma na ewentualną przyszłość. W taki sposób ta osoba to widzi. Ale jest tutaj mało energii buławowej, <clears throat> poza tą piątką buław. Więc mam takie poczucie, że ta osoba póki co jest w takim stanie trochę płakania nad rozlanym mlekiem, użalania się nad sobą, rozpamiętywania pewnych rzeczy, drapania trochę tych ran, które gdzieś tam no, się pojawiły, tak? <clears throat> Mam też takie poczucie, że dużo rzeczy nie zostało, nie zostało przez tą osobę wypowiedzianych. A jak zostały wypowiedziane, to w taki właśnie krzywdzący sposób dla Was i ta osoba może teraz się z tym gryźć trochę, tak jakby nie była, nie była zadowolona z tego powodu, że w taki, a nie inny sposób gdzieś tam Was potraktowała być może. O czym mówi piątka mieczy, jeśli chodzi o Waszą wspólną energię?
No właśnie, piątka mieczy, piątka denarów. No jesteście w energii straty. Takiej straty, bym powiedziała, bardzo bolesnej straty, która nie daje Wam jakby na ten moment jakiegoś takiego pola widzenia. Natomiast mam wrażenie, że to jest bardziej po stronie tej osoby niż Waszej. Może być tak, że w, w jakimś kontekście już się z tym uporaliście, że, że to doświadczenie w jakimś sensie jest za Wami, natomiast ta osoba nadal nie może się jakby z tą stratą pogodzić, z tym, że być może um, Was zabraknie w jej życiu, zwłaszcza że Wy się pojawiliście pod tą piątką kielichów, czyli tak jakby na poziomie myśli, na poziomie emocji tą osobę przerasta to, że mogłaby Was definitywnie utracić, tak? O czym mówi Paź mieczy? Mam wrażenie, że ta osoba nie odpuści. Ona może liczyć na um, odwrócenie tej sytuacji raz na wozie, raz pod wozem. Może liczyć na to, że um, nadal będziecie w stanie coś współtworzyć razem w tej czwórce buław. Tą czwórkę buław mamy dwa razy. Więc mam wrażenie, że jakąś formę relacji wy mogliście tworzyć, tylko no po prostu coś tutaj się um, wydarzyło, coś takiego zaistniało, że obecnie no, doświadczyliście straty w związku z tą relacją. W karcie Maga i y, Rycerza Monet mam wrażenie, że ta osoba powoli, konsekwentnie, um, ale też mając odpowiednią ilość informacji, będzie chciała wdrążyć w życie jakiś plan dotyczący Was. Być może dotyczący jakiegoś powrotu do Was, tak? Jeśli Wy obecnie nie macie kontaktu i ta relacja na przykład się zakończyła, albo jest taka przesłanka ku temu, że może się zakończyć, to mam wrażenie, że ta osoba myśli nad tym, co może zrobić, jakie narzędzia może wykorzystać, jakie sposoby, aby ym, do Was powrócić. Na ten moment jest zwolnienie tempa, więc ta osoba jakby chce to zrobić krok po kroku, nie śpieszy się z tym, ale w karcie Maga no jest takie ryzyko, że tutaj jakieś, jakaś taka forma manipulacji, próby ugrania czegoś może mieć miejsce, tak? Piątka mieczy i piątka denarów. No właśnie, szóstka kielichów. Ta osoba o Was marzy, powraca do tego, jak to było między Wami, jak byliście szczęśliwi, jak trzymała Was w objęciach, tak? Ona gdzieś yy, tęskni za tym. Yy, to jest bardzo dużo tęsknoty, bardzo dużo takiego braku, utraty, yy, poczucia, że, że, że być może już straciła Was na zawsze. Ona definitywnie nie chce się z tym pogodzić. Ona cały czas ma Was w sercu, cały czas jest jakby w takiej energii, mm, w takiej energii chęci zamanifestowania tego, co między Wami było ponownie. Ale przy tym jest ogromny żal, ogromny ból, um, bardzo duży smutek, takie zoboją... Zo, um, jakby to określić? Ona jest taka w takim marazmie. O, to jest dobre określenie. Czy mówi piątka kielichów?
No właśnie, tu jest ogromny żal, zamartwianie się, negatywizm myślowy, e, walczenie z samym sobą, bardzo duży stres w związku z tym, mm, wyczerpanie tą całą sytuacją. Ona wie, że w, w, ta, w takiej energii dłużej nie będzie mogła tkwić, że tutaj będzie trzeba od czegoś odejść, ale ona nie, ja mam wrażenie, że ona nie potrafi od Was odejść. Nie, nie potrafi pogodzić się z tym, że, ym, że, że, że mogłaby Was definitywnie utracić, tak? I troszeczkę jest takiej energii, tutaj ta karta jest podpisana, niech się dzieje. Ona jest taka trochę zdana też na los, że z jednej strony tutaj coś knuje, coś kombinuje, zastanawia się, jak być może um, odwrócić tą sytuację, żeby ona się definitywnie nie zakończyła w karcie świata, ale z drugiej strony też się trochę zdaje na los, bo w tym negatywizmie myślowym i w tym żalu po prostu się czasami zatapia. Ja to tak widzę, jak po prostu ta osoba wchodzi w tą taką ciężką energię smutku, żalu. Um, widzę to jako taką brudną wodę, do której ta osoba wchodzi. Tutaj widzicie, ta woda też jest taka brudna. Um, o czym mówi karta kochanków? No tutaj nadal jest, są pozytywne emocje względem Was, e, które nie są okazywane przez tą osobę w karcie skąpca. Um, ta, ta osoba przy Was odczuwa szczęście, wie, że decyzje odnośnie ewentualnych kroków będzie trzeba podjąć. Te ewentualne kroki wyglądają w taki sposób, że albo będzie chciała do Was powrócić, albo będzie chciała definitywnie już od tego odejść i się jakby pogodzić z tym, że, że nie wyszło, tak, że nie udało mm, Wam się tej sytuacji naprawić. Natomiast na ten moment jest w siódemce denarów, czyli wyczekuje mm, na podjęcie decyzji po swojej stronie. Natomiast nadal ma nadzieję i jakąś formę optymizmu w karcie Słońca. Ona nadal um, odczuwa względem Was bardzo pozytywne emocje i odczucia, więc daje sobie przestrzeń na to, żeby tutaj no, podjąć tą ewentualną właściwą decyzję. Ale ja czuję, że to jest bardziej w kierunku um, odezwania się do Was. Może być tak, że jeśli na przykład rozstaliście się w jakichś niefajnych okolicznościach, ta osoba może liczyć na to, że po jakimś tam okresie separacji z Wami, Wam na przykład przejdzie i w tym momencie ten optymizm, te pozytywne emocje między Wami powrócą, tak? I, i ona w taki sposób chce to rozegrać. Karta Maga to jest właśnie takie kombinowanie, takie, ym, takie kombinowanie po prostu. Ja tutaj czuję tą energię taką, no z jednej strony trochę pozytywnie, ale bardziej właśnie w kierunku chęci um, rozegrania tego w taki sposób, żeby ta, ta osoba była zadowolona, żeby mogła do Was wrócić.
No właśnie, no w dwójce kielichów ta osoba ma względem Was uczucia, te uczucia nią szamotają. Um, te uczucia nie dają jej spokoju, ona nie, jakby obecnie nie jest w stanie tego spokoju zaznać w związku z Wami. Ona no po prostu nadal kocha, tak? Jeśli to była jakaś stała relacja albo taka relacja, która była w jakimś kontekście długoterminowa, z jakimiś tam perypetiami, no to ta osoba jest w Was zaangażowana emocjonalnie. Tu są uczucia, tu, tu, tu jest miłość. Yy, dlatego ona jest w takim konflikcie wewnętrznym i nie wie, co ma zrobić. Z jednej strony nie potrafi się pogodzić z tą stratą, nie potrafi tego odpuścić, a z drugiej strony obawia się tutaj podjąć to ryzyko, aby do Was wrócić. No i znowu piątka buław. No jest w bardzo dużym konflikcie. Bardzo tą osobą tutaj um, szamoczę w związku z tym. No właśnie, no jest dziesiątka kielichów. Ta osoba przy Was czuła harmonię, czuła spełnienie. Ona mogła dopiero teraz, no właśnie, trójka mieczy. Ona dopiero teraz po, po, po Waszej stracie, po mm, ewentualnej separacji albo myśli o tym, że może Was definitywnie stracić, tutaj różne historie mogą być, ona sobie zdała sprawę z wartości Waszej osoby. Zdała sobie sprawę z tego, co, co miała szansę z Wami zbudować, a tego nie zrobiła i że teraz to się chyli ku końcowi i ona w związku z tym bardzo mocno cierpi w trójce mieczy, tak? Nie chce tego końca, ale zdaje sobie sprawę z tego, że jeśli nic nie zrobi, to to, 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 to się zakończy, a nawet jeśli coś zrobi, to i tak może się to zakończyć, więc tutaj jest to takie obciążenie bardzo dużym, bardzo dużym cierpieniem, bardzo dużym żalem, smutkiem. Powiedziałabym, że to nawet wręcz może właśnie iść w taką, w taką rozpacz, w taką niechęć po prostu dopuszczenia do tego, żeby to się stało prawdą. Tak jakby ta osoba jeszcze żyła w takim przeświadczeniu, że to może nie jest jeszcze prawda, że, że może jeszcze uda się to jakoś uratować. No ona stara się zrozumieć to, ona stara się wyjść z jakiejś klatki mentalnej. To jest też paź kielichów, czyli z jakąś ofertą chce do Was wyjść, ale wie, że ta oferta może być dla Was niewystarczająca. Paź kielichów, królowa kielichów to jest taka... Ale chciałaby tutaj pójść na kompromis, chciałaby dojść do jakiejś równowagi między Wami. Um, może liczyć na to, że, że uda Wam się dojść na jakiś kompromis, że, że Wy nadal być może jesteście na tą osobę otwarci emocjonalnie jako królowa e, kielichów. No i właśnie rozważanie, zastanawianie się. Zrobić ten krok, nie zrobić. Zastanawianie się też, jak Wy się z tym czujecie, jakie Wy emocje macie względem tej osoby, czy, czy Wam jeszcze zależy, czy nie.
I odkłada to na później, odkłada na ten moment podjęcie tej decyzji. Oj, sorry, nos mi swędzi. Jest w czwórce mieczy, czyli w okresie takiego samouzdrawiania, stagnacji. Ale ja czuję tą czwórkę mie- mieczy w negacji, więc ona może naprawdę czasami popadać w takie odmienne stany świadomości, odmienne stany emocjonalne, których nie jest w stanie udźwignąć, które bardzo trudne, trudne są. Dobra. Cesarz i czwórka mieczy. No i czwórka kielichów. Mamy dwie czwórki, czyli ona jest jakby w ogóle zamknięta w tym stanie. Jeszcze mamy ósemkę mieczy. No mówię, że to są takie ciężkie energie, to są takie energie świadczące o tym, że ta osoba nie potrafi z tego stanu emocjonalnego i mentalnego wyjść. To jest coś, co ją po prostu wręcz gryzie po tej głowie. Ona krzyczy już po prostu z ilości tych um, emocji, które ją przerastają. Ona, ona... Zobaczcie, ile to jest ciemnej energii. Widzicie? Jej życie stało się po prostu szare, jej życie stało się wyblakłe. To obraz, który tutaj dostrzega, to jest obraz, który tworzyła z wami. To jest ta perspektywa, y, którą miała. A teraz jest w takiej, a nie innej rzeczywistości. I mam wrażenie, że ona tak bardzo nie potrafi się z tym pogodzić, że ona spogląda w stronę tego, co wy razem współtworzyliście. I tkwi trochę w takiej iluzji, jakby na zasadzie, że tutaj dookoła niej jest pełno tych demonów, pełno tych negatywnych myśli, tego wszystkiego, co ją przerasta, a ona jakby chowa się trochę w takiej swojej iluzji, w tym, w tym obrazie, na zasadzie, że nie, nie, no to chyba nie może być aż tak źle, nie, no, no, no chyba to nie jest koniec, jest, jest, jest jeszcze szansa na to, że my dalej będziemy mogli ten obraz współtworzyć, pomimo że jej życie utraciło jakiekolwiek barwy. Jest, jest w ogóle, mam wrażenie, wypełnione bardzo ciemną energią. Może być też tak, że wy jako królowe kielichów um, ciągnęliście tą osobę do góry, zawyżaliście jej wibracje ze względu na, na, na swoją jakby wysokowibracyjną postawę i teraz jak ona nie ma dostępu do tej energii, no to po prostu automatycznie wibracyjnie, mentalnie, emocjonalnie, świadomościowo upada, tak? Hmm. O czym jeszcze mówi ta trójka mieczy? No właśnie, ona bardzo jest zamknięta w umyśle, że po prostu um, trzyma się bardzo tej przeszłości, e, ale też właśnie w kontekście straty, czyli ona się trzyma, w ogóle mam bardzo um, takie poczucie, że ta osoba ma silnie do przepracowania program straty. Ale ja mam takie wrażenie, że jej życie się po prostu wróci, wywróciło do góry nogami na skutek tego, co się między wami wydarzyło. Ona ma głowę po prostu pełną tego wszystkiego, ona nie wie, w którym kierunku ma się w ogóle zwrócić. I widzicie, to jest wszystko takie kwadratowe. To jest wszystko takie kwadratowe, takie ym, strukturalne, tak jakby ta osoba dopiero teraz, na skutek tej sytuacji, burzyła te struktury, które nie pozwalały jej czuć. Tak jakby ona teraz dopiero na skutek tej sytuacji miała możliwość w ogóle poczuć cokolwiek, tak? Ym, mogliście też tak, tak tą osobę odbierać, że ona na przykład jest taka bezuczuciowa.
No, przeżywa to i, i nadal ma nadzieję, że będzie w stanie z Wami w tej trójce buław mm, tworzyć coś, coś, coś nowego być może, nie? Myśli o komunikacji. Jeszcze nie podjęła jakby decyzji, ale mam wrażenie, że ta osoba będzie podejmować próby komunikacji z Wami w ósemce buław, bo, bo ona sobie tego nie odpuści. Ja nie czuję tutaj, żeby ta osoba chciała odpuścić. Na razie jest w takiej postawie zamkniętej, mm, w takiej postawie zamkniętej, natomiast y, będzie z tego wychodzić, bo, bo ta postawa, ten kwadrat, mamy bardzo dużo czwórek i piątek. Tak jakby wszechświat chciał ją wy, wyrwać z tego, z tego zamknięcia, ale ta osoba usilnie, ona się tego trzyma. Ona się boi też częściowo skonfrontować z wszystkim tym, co ona czuje w związku z wami. My jesteśmy światem. Ta osoba miała ogromne poczucie jakby jedności z wami, że, że wy, wy byliście częścią jej świata i teraz ta część zniknęła i ona nie potrafi jakby tego zaakceptować, że, że ta część jego, jego świata, jej świata, że już jej po prostu nie ma. Ona jest wyczerpana tym, bardzo mocno jest tym wyczerpana, tym stanem rzeczy. Może robić taką minę do złej gry. Zbiera się na odwagę, żeby podjąć tą decyzję w związku z wami, bo chciałaby tutaj świętować, chciałaby powrócić do tego, co między wami było, odrodzić tą relację na nowo, pomimo że ona się zakończyła. Najprawdopodobniej się zakończyła, nie u wszystkich, ale jakaś forma zakończenia tej relacji mogła mieć miejsce. A jeszcze ta dwójka kielichów tutaj. No, schizofrenia, dwójka mieczy. To ją przerasta i uwarunkowanie. No, jest bardzo w taki nieciekawy sposób uwarunkowana w kontekście tworzenia relacji, ale też miłości w relacjach i miłości własnej, mam takie poczucie. Ja w ogóle mam takie wrażenie, że ta wasza relacja mogła być um, dosyć toksyczną relacją. Um, wy mogliście sobie lepiej poradzić niż ta osoba obecnie. Dobra. Um. Weźmiemy sobie mądrość wyroczni. Jaka jest rada dla wszystkich osób, które mnie teraz słuchają? Odnośnie tutaj relacji z tą osobą. Jaka jest rada dla Was? Myślicie? Osierocony. Czas na drzemkę. I regeneracja. Dla Was, kochani, jest teraz czas e, regeneracji i uporządkowania, a przede wszystkim stanięcia na krawędzi.
Jeśli była sytuacja, że byliście na przykład w toksycznej relacji, tak? No bo tutaj różne grupy się gdzieś tam yy, yy, odnajdą, ale byliście w toksycznej relacji, w której czuliście się samotni, która nie spełniała waszych oczekiwań, nie zaspokajała waszych potrzeb, po prostu, krótko mówiąc, nie była dla was, tak? Wy, wy nie czuliście się spełnieni w tej relacji na przykład. To karty tutaj pokazują wyjść z tej energii myślenia i bycia osieroconym na skutek postępowania tej osoby. Powinniście przede wszystkim teraz odpocząć, zebrać jakby przestrzeń na to, żeby podjąć tą tutaj regenerację, żeby dojść do siebie i wyjść z tego doświadczenia, stanąć na krawędzi, zaryzykować, tak? Nie trzymać się tego kurczowo, ponieważ czeka Was wyspa skarbów. Możecie dużo tutaj myśleć i będziecie ściągać tą osobę. Ona będzie cały czas wchodzić do Waszej energii, także tego bym nie robiła. Macie, macie być fair wobec siebie, kochani. Właśnie, będąc w tej energii będziecie kręcić się w kółko. Nie kręćcie się w kółko, wyjdźcie z tego, bo to doświadczenie już nie jest wasze. Jeśli poczuliście to, że to wam nie służy i na przykład, nie wiem, ta osoba nic nie robi w tym kierunku, żeby, żeby się uzdrowić albo żeby zacząć inwestować w relacje z wami i tak dalej. Nie oddajcie, nie, nie oddawajcie um, swojej sprawczości osobie, która na to nie zasługuje. W ogóle komukolwiek nie powinniście, ale przede wszystkim osobie, która na to nie zasługuje i osoba, osobie, która sama nie wie, czego chce. Która dopiero pod wpływem jakiejś straty była w stanie was docenić. Nie pozwalajcie sobie na to. No właśnie, czas na drzemkę, bo co was czeka? Mlekiem i miodem płynący. I znowu ta wyspa skarbów. Czeka was obfitość, czeka was e, być może piękna miłość. Mm, w tej karcie... E, no właśnie, jest szczęśliwy zbieg okoliczności, czyli czeka was szczęście, ale wszechświat chce wam pokazać, nie kręćcie się w kółko. Otwórzcie się na nowe. Nie, nie siedźcie w tej energii osierocenia i skrzywdzenia. E, jeśli właśnie siła wyższa nad wami czuwa, tutaj wszystko się dzieje zgodnie z boskim planem i macie po prostu temu zaufać. No i znowu ta wyspa skarbów. Czyli jakiś skarb, spokój przede wszystkim, komfort was czeka, a teraz jesteście między światami. Jesteście w tej starej rzeczywistości, a jedną nogą w nowej. Teraz pytanie, czy przejdziecie na tą nową, czy się cofniecie, tak? Także tutaj kierujcie się, kierujcie się swoim sercem. Jeśli mielibyście faktycznie takie sytuacje, to ja Was zapraszam na czytania indywidualne i też na sesje uzdrawiające, tak? Na sesje uzdrawiającą, uzdrawiające relacje, ale też Was po tych relacjach, tak? Czyli jeśli doświadczyliście jakichś krzywd, wasze serce cierpi, nie potraficie się z czymś pogodzić, nie potraficie sobie na przykład odpuścić tej relacji, nie potraficie pójść w nowe, to właśnie w takiej sesji y, oczyszczamy Was na wszystkich poziomach.
Waszej istoty, tak aby Wam po prostu tą nową drogę ułatwić, tak żebyście po prostu byli wolni od wszelkich obciążeń i zobowiązań karmicznych, energetycznych, jakichkolwiek, na skutek tego, co współtworzyliście z tą osobą. Tak? Jeśli już czujecie, że to jest moment na to, żeby po prostu od tego odejść. Czasami można po prostu samą relację uzdrowić i na przykład jeszcze dać ewentualnie szansę, jeśli byście czuli, że, że tak chcecie, to też tak mo- można zrobić. No ale tutaj w tym konkretnym przypadku karty ym, radzą przede wszystkim wyjść z tej energii straty, nie? Zdecydować się na pójście w nowe. I jeśli ta osoba faktycznie o Was zawalczy, super. Ale jeśli nie, to po prostu nie oglądać się za siebie. Także kochani, tak to wygląda. Dajcie mi znać, jak to czytanie z Wami rezonowało, jak się Wam podobało. Ja Was pozdrawiam serdecznie, tak jak mówiłam, zapraszam Was do kontaktu, jeśli, jeśli poczujecie, że potrzebujecie pomocy, wsparcia emocjonalnego, mentalnego, na rozmowy wszelkiego rodzaju też można się ze mną umówić, takie formy konsultacji, ale też takie sesje terapeutyczne, żeby było Wam łatwiej po prostu przejść no takie doświadczenie, które tutaj zostało gdzieś tam ukazane. Um, ja postaram się Wam oczywiście pomóc w tej nowej drodze, jakakolwiek by ona nie była. Także trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia w następnym czytaniu. Pa, pa!